Masz pożyczyć korektor? Tak, jaki? Ciemny, jasny, biały, taki do papieru. A, to nie mam.
Zimno tutaj, nie otwierajcie tych okien.
Jezus, no dobra.
Jejku, jak gorąco. Jejku, jak gorąco. Otwórzcie proszę to okno.
Co? Zwariowałeś, my nas zamknięte otwierać.
Otwieramy zeszyty i zapisujemy nowy temat. Bohater negatywny, postać spełniająca czynną rolę w rozwoju akcji. Przypisane? Dalej. Działania tej postaci są No.
Ale jak dalej? Dopiero napisałam lekcja i temat!
Ale tak musi być! Są sprzeczne z działaniami postaci. Bohater negatywny. Postać spełniająca czynną rolę w rozwoju akcji.